Witam serdecznie wszystkie lwy, lwy słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na luty 2024 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? W tym miesiącu, w pierwszej połowie najważniejsza będzie dla Was praca, zdrowie, ale później relacje partnerskie i współpraca z ludźmi wejdą na pierwszy plan, ponieważ tak, do 19 Słońce będzie w Wodniku naprzeciw Waszego znaku. Od 5 lutego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie w Wodniku. Od 13 Mars, planeta energii, siły życiowej, będzie w Wodniku, a od 16 Wenus, planeta miłości, pieniędzy i przyjemności. Więc kochani, tutaj bardzo ważne będą relacje partnerskie, jak i współpraca z innymi ludźmi. Zresztą wiecie, że Pluton, planeta transformacji, przemiany, wchodzi do Wodnika i ustawia się naprzeciw waszego znaku, transformując wasze relacje partnerskie, współpracę z ludźmi, relacje z ludźmi. Bardzo mocno będzie wpływała na osoby z pierwszych trzech dni znaku. Więc tutaj to, co już nie jest dobre, to, co jest dla was destrukcyjne, będzie odchodziło, będzie się kończyło. Ale zacznijmy od początku. 2 lutego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Koziorożcu, czyli praca, zdrowie, życie codzienne. Tutaj Merkury w Koziorożcu jest konkretny. Tutaj myślę, że bardzo pracowity miesiąc dla Was. Merkury ustawia się w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości, czyli tutaj dobre informacje, jeżeli chodzi o pracę, nowe współpracę, robię coś, co lubię, jestem zadowolony i tak dalej. 5 lutego Merkury, ten sam, wchodzi do Wodnika i spotyka się, kochani, z Plutonem. Więc to jest mocna energia. Merkury, spotykając się z Plutonem, tutaj coś zakańcza, coś transformuje, coś zmienia, zmienia się wasze myślenie, wasza komunikacja, wasze znajomości. To może być rozpoczęcie jakiejś nowej umowy, jakiejś relacji, zakończenie czegoś. Tutaj no, bardzo intensywnie. 7 lutego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Koziorożcu, a Wenus w Koziorożcu jest konkretna, wie jak zarobić, tutaj jest bardzo pracowita, ustawia się w trygonie do Urana, planety nowości, młodości, rewolucji, zagranicy. Więc tutaj jest trygon. Trygon, czyli łatwość, poprawa w pracy, poprawa w karierze zawodowej, duży jakaś być może poznanie kogoś, zakochanie się też, tak? Poznanie kogoś młodszego.
Więc tutaj dużo się dzieje. 8 Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawia się w sekstylu do Neptuna również. Neptun, planeta miłości, duchowości, tutaj jakieś być może artystyczne zdolności, dobra komunikacja, dobra współpraca, też dobre informacje, jeżeli chodzi o pieniądze od partnera na przykład, czy partnerki. W tym samym dniu Słońce ustawia się w kwadracie do Urana, czyli bomba, rewolucja, Słońce w Wodniku, tutaj relacje partnerskie, współpraca z ludźmi, być może zakończenie jakiejś współpracy, zakończenie jakiejś relacji, nagle, nieoczekiwanie. W tej energii odbywa się nów Księżyca w Wodniku, tak? Nów jest naprzeciw waszego znaku, kochani. Nów w Wodniku nie ma łatwych konstelacji, ponieważ podczas nowiu w Wodniku, moi drodzy, Słońce i Księżyc są w kwadraturze do Urana, czyli nagle, nieoczekiwanie, jakieś zakończenia współprac, coś się kończy, jakieś przeszkody, konflikty, bardzo nerwowo, kochani, tym bardziej, że Merkury jest w kwadracie do Jowisza. Merkury, komunikacja, współpraca, biznes w kwadracie do Jowisza. Ja chcę już, ja nie chcę czekać, tak? Także tutaj no bardzo nerwowo, więc tutaj uważajcie, mocno to wpływa na was, na wasze relacje partnerskie. 13 Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi do Wodnika. Mars, gdy wchodzi do Wodnika, walentynki 14 lutego łączy się z Plutonem. To jest niebezpieczna konstelacja. Mars i Pluton to są obie planety wojny, agresji. Więc wiecie, naprzeciw waszego znaku duży konflikt, duże zerwanie, kłótnie z partnerami, ze współpracownikami. To jest nawet akty agresji, przemocy, więc tutaj trzeba uważać, moi drodzy. I później 16 również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przechodzi do Wodnika. Kochani, wszystkie planety w Wodniku nie wiadomo, co zrobią. Tak, Wodnik to jest wolność, niezależność, ja chcę się wyzwolić. Tutaj 17 Wenus łączy się z Plutonem, znowu jakaś przemiana, transformacja, zakończenie. Przejście i Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w kwadracie do Urana, zerwanie jakichś umów, konflikty, kłótnie. Na szczęście 19 lutego Słońce wchodzi do Ryb, tak? Tutaj troszkę aura się uspokaja. Tutaj jest bardzo nerwowo. Słońce wchodzi do Ryb i tutaj skupiacie się gdzieś na swoim wnętrzu, wchodzicie, to jest dobry czas, tutaj macie Saturna i Neptuna, czyli rozwój jakiś duchowy, jakiś proces terapeutyczny, tutaj wgląd w siebie, tak? Takie uspokojenie, wyciszenie.
Na pierwszy plan też wychodzą pieniądze od partnerów, pieniądze od państwa. 22 lutego Wenus łączy się z Plutonem, z Marsem w Wodniku, czyli miłość, pieniądze i energia życiowa naprzeciw waszego znaku. Ogólnie no, może być nerwowo, może być konfliktowo, tak jak powiedziałam, w relacjach, we współpracy. Tutaj dużo zmian. I 23 Merkury przechodzi do Ryb. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, czyli Słońce i Merkury są w Rybach. Troszeczkę tak, wiecie, Słońce i Merkury w Rybach. Ryby to jest taki też okres zakończeń, przemyśleń tutaj u was, skupianie się na sobie, na swoim wnętrzu, na swoich lękach. W tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku Panny, kochani. Pełnia jest na osi u was waszych finansów. Moje pieniądze i pieniądze od innych ludzi. Moje wartości i wartości innych. Pełnia ma trudne konstelacje też, moi drodzy, ponieważ tak, podczas pełni Słońce idzie na Saturna. Księżyc jest naprzeciw, czyli jest dużo ograniczeń, tak? Jakieś ograniczenia finansowe w zarabianiu. Wenus i Mars są w kwadracie do Jowisza, czyli tutaj chce się wyzwolić, chce się uwolnić. Mocno u was dotyczy to też waszej kariery zawodowej. Zresztą wiele lwów ma duże zmiany w karierze zawodowej. Tutaj Uran rozwala to, w czym byliście, coś stałego, tak? Szuka nowych możliwości. To jest w was ta energia. Ja chcę zmiany, ja się duszę, potrzebuję czegoś nowego, czegoś innego. I te planety, które są w Wodniku, jakby mocno uaktywniają te aspekty, ponieważ Wodnik, Uran reprezentuje znak Wodnika. Więc tutaj bardzo dużo się będzie działo, bardzo szybko, niespodziewanie. Nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie. I ta pełnia to jest okres zakończeń. Być może zakończycie jakieś sposoby zarabiania pieniędzy. Tu jest tak chęć wyrywania się z jakichś schematów, ale też dużo ograniczenia. Ja jakby czuję, że ja nie mogę. I jakby w tej energii kończy się miesiąc, ponieważ 28 Słońce łączy się z Merkurym w Wodniku, w Rybach i ustawiają się na Saturnie. Czyli tutaj zastój, ograniczenia, tak? Tutaj, no tak jak mówię, tutaj być może jakieś sprawy spadkowe, jakieś sprawy, liczycie na jakieś odszkodowanie, na jakieś wyrównanie finansowe. Tutaj wszystko się zatrzyma, nic się nie będzie działo, brak motywacji, nie mam siły, czuję się zmęczona, tak, zmęczony. Jakby tutaj trzeba przeczekać. Ten koniec miesiąca nie jest w ogóle na rozpoczynanie czegokolwiek, tak? Tutaj Dużo się będzie działo, jak te planety będą wchodziły do wodnika, a tutaj nagle taki zastój, tak? No taki mało stabilny miesiąc, nawet bym powiedziała, że trochę niebezpieczny, tak? I kończymy 29 lutego, bo w tym miesiącu luty ma 29 dni. Merkury w sekstylu do Jowisza, czyli Merkury, komunikacja, współpraca, biznes w sekstylu do Jowisza, jakieś rozmowy, nowe szanse, nowe możliwości na pracę, jakieś nowe pomysły, tutaj tak spokojniej wszystko się dzieje, tak? Wy sobie też przemyślacie, czego ja chcę tak naprawdę. Więc miesiąc taki, powiem Wam, no naprawdę mocno energetyczny, mało stabilny i nie wiadomo, co przyniesie tak do końca. Bo wodnik jest takim znakiem, że nigdy nie wiadomo, co zrobi, tak? Więc ja ze swojej strony, kochani, zapraszam Was na konsultacje astrologiczne u mnie. Jeżeli chcecie poznać siebie, jest to konsultacja w formie rozmowy, tak, też na poziomie takim kwantowym. Zadajemy takie pytania, które mogą nas doprowadzić do rozwiązania naszych problemów, do zrozumienia siebie przede wszystkim, tak, do poznania siebie. Jaka ja jestem, jaki ja jestem, dlaczego u mnie tak się dzieje, skąd się u mnie biorą takie myśli, takie przekonania, takie zachowania, których nie rozumiem albo nie chcę. Więc, kochani, zapraszam na konsultacje. Jeżeli ktoś jest zainteresowany nauką astrologii, również zapraszam. Od połowy marca wchodzę w nowy projekt, edycja trzecia, Astrologia dla początkujących. Będziemy spotykali się w środę o godzinie 19 na pełne 2 godziny. Jest to warsztat online, jest to 10 spotkań, czyli 2,5 miesiąca i macie już podstawowe informacje. Pracujemy na waszych kosmogramach, więc każdy pozna swój kosmogram, w jakim miejscu ma planety, czyli gdzie mam Słońce, gdzie mam Marsa, w jakim znaku, Wenus, Merkurego i tak dalej. I znacie już podstawy, tak? Także zapraszam serdecznie do kontaktu. Życzę wspaniałego miesiąca. Tak jak mówię, Pluton zapoczątkowuje u Was zmiany, które będą trwały około 20 lat. Wszystko zależy, w którym stopniu macie Słońce, w jakim czasie to się będzie działo, tak? Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.